Jak przemienić kredki w szczotkę do włosów, opaskę, etui albo oryginalną przypinkę. Poznaj fajne lifehacki i pranki z kredkami w naszym nowym filmiku. Poznajcie nową uczennicę. To jest Julcia. Cześć, usiądź obok mnie. Jestem Rozalka, mamy teraz plastykę i jest strasznie nudno. Uczniowie, będziemy dzisiaj rysować kredkami. Hurra, kredki, ale fart! Zdejmij etykietki z kredek, połam je na kawałki i rozpuść w mikrofali. Wlej do rękawa cukierniczego. Zrób kilka warstw różnych kolorów. Wyjmij utwardzony wosk z rękawa. Odetnij ostrą końcówkę. Dodaj tęczową etykietę Crayola do tekturowej rolki. Nałóż klej na podstawę rożka. I przymocuj etykietkę na wierzchu rolki. O ludzie, kolejna artystka. A myślałam, że będziemy kumpelkami. Andrzej podkochuje się w Rozalce, ale dziś się ukrywa. Ma zamiar napisać list do dziewczyny swoich snów. Rozpuść kredki nad palnikiem. Nałóż kroplę wosku na pergamin. Zrób stempel. Dodaj pieczęć do koperty za pomocą dwustronnej taśmy. Dostałaś pocztę. Ale Bartkowi nie podoba się ten rozwój wydarzeń. Sądził, że Rozalka jest jego dziewczyną. Andrzej, nie rób sobie nadziei. Rozalka i Andrzej idą na pierwszą randkę. Nic nie jest w stanie jej zepsuć. Kelner, proszę przyjąć nasze zamówienie. Pewnie za chwilę przyjdę.
Hmm.
Nie widzę niczego podejrzanego. Bon appétit! To Bartek! Postanowił zepsuć naszą randkę. Przyniósł świeczki zamiast lodów. Włóż pokruszoną świeczkę do miski. Dodaj różowe kredki. Rozpuść i wymieszaj. Włóż knot do kubka na latę i wlej rozpuszczony wosk. Wymieszaj resztę wosku. Niech stwardnieje. Zrób kulkę w kształcie gałki lodów.
Posyp kawałkami kredek. Zrób otwór drewnianym szpikulcem. Włóż gałkę na knot. Otrzymaliśmy pyszny świecowy deser. Ojej, moje lody! Nie, czekaj, poprawmy nieco nastrój. O, to lodowe świeczki. Jak słodko. Wrzucę fotkę na Insta.
Hmm.
Rozpuść żółte kredki. Wlej wosk do foremki. Dodaj kolejną warstwę rozpuszczonej białej kredki. Kredkowe jajko jest gotowe. Mogę sobie połamać zęby na tym jajku. Spójrz, czy to panda? Gdzie? Ups. Musiało mi się przywidzieć. Chyba byłem bardzo głodny. Julcia nie rozstaje się z jej ukochanymi kredkami, nawet gdy jest w kafejce. Czy wybrała już pani deser? Co? Nie, dzięki, mam własny. Nałóż klej na gorąco na pergamin i przymocuj tubę pionowo. Dodaj barwniki spożywcze do rozpuszczonej czekolady. Wymieszaj. Wlej do tubki. Wyjmij zastygnięty wosk. Ukształtuj go w kredkę. Udekoruj etykietką Crayola. To dopiero fanka kredek Crayola. Dziewczyny wróżą sobie z kredek. To najbardziej niezawodna metoda przewidywania przyszłości. Serio. Ta kredka. Patrz mi na dłonie. Bum! Widzę, że wyjdziesz za bogatego przystojniaka. Będziesz miała luksus, sławę i bogactwo. To mówi kredka. Niech tak będzie. Teraz potrzyj kredkę i przerzuć przez lewe ramię. To twój amulet. Pomoże ci być zawsze w kontakcie z siłą wszechświata. Zakryj otwory z tyłu broszki za pomocą taśmy. Pokrusz czarną, niebieską i białą kredkę i umieść je w broszce. Włóż do podgrzanego piekarnika na pięć minut. Rozpuszczone kredki stworzą kosmiczny wzór. Gdy kredki zastygną, pomaluj je przezroczystym lakierem do paznokci. Dodaj gwiazdki białą farbą. To cały wszechświat w twoich dłoniach. Ten amulet zaniesie wszystkie twoje życzenia w kosmos, ale istotne jest, by wiedzieć, czego dokładnie chcesz. Dzięki, Julciu, jesteś niesamowita. Ojej, wygląda na to, że między Andrzejem i Bartkiem dojdzie do poważnej kłótni, a Julcia jest w niewłaściwym miejscu. Ups. Julciu, przepraszam. Chłopaki, nic się nie stało. Jest spoko, naprawię to.
Ale wstyd. Zetrzyj kredki. Użyj żółtej, czerwonej i niebieskiej. Wytnij szablon logo Wonder Woman. Dodaj go do koszulki. Wypełnij szablon tartymi kredkami. Zakryj obrazek pergaminem. Rozpuść kredki żelazkiem. Usuń szablon. Napiszę Julci liścik z przeprosinami. Bartek, spójrz! Teraz dzięki wam mam stylową koszulkę. Co? Julciu, jest super! A ja narysowałem ci kwiatka. Chyba się zakochałem. To ostatnia sala, którą muszę sprzątnąć. Co to jest? Giń, przepadnij, demonie! Sorki, trochę odpłynęłam. Przerabiałam moje etui do telefonu. Dodaj kredki do arkusza tektury w kolejności kolorów tęczy. Skieruj na nie strumień gorącego powietrza z suszarki tak, by ciekły z nich krople. Niech stwardnieją. Wytnij element pasujący do telefonu. Przyklej do silikonowego etui i pokryj bezbarwnym lakierem. Prawie dostałam zawału serca. Spokojnie, pomogę ci sprzątać. Ale nawet gdy odkurzaniem zajęła się Julcia, ślady kredkowej tęczy nadal były widoczne na dywanie. Naszkicuj krople kredek na pergaminie. Nałóż klej na gorąco wzdłuż krawędzi. Rozpuść kredki i dodaj do stworzonego elementu. Zrób różne kolory. O nie, ja to zrobię. Teraz będę musiała sprzątać wosk z dywanu. Podczas gdy Andrzej jest zajęty robieniem zdjęć Rozalce, Bartek postanawia zrobić Julci prezent niespodziankę. Jestem ninja. Julcia kocha kredki, na bank spodoba jej się moja niespodzianka. Rozpuść białą kredkę. Dodaj różowy brokat. Wymieszaj. Wlej mieszankę do tubki. Wyjmij kredkę z formy, gdy stwardnieje. Zaostrz koniec. Przyklej etykietkę Crayola. Posmaruj kredkę brokatem. Zrób kilka kolorów.
Fuj, ale muszę odświeżyć oddech. Czas na gumę. Dokładnie tego potrzebowałem.
Hmm.
Rozpuść kredkę i wlej do pustej paczki po gumie balonowej. Niech wygląda jak nowa paczka. Julcia od razu zauważa brokatową kredkę i domyśla się, od kogo jest ten prezent. Bartek, czy to byłeś ty? Dzięki! Tak, Julciu, podoba ci się? Bardzo, ale twoje zęby... Daj, wytrę je. Proszę bardzo, porysujmy razem. Czeka nas bal. Andrzej i Rozalka wystroili się od stóp do głów. Na pewno zostaniemy królem i królową balu. Wow, co to? Czy to naprawdę Julcia i Bartek? Twoja marynarka troszkę się pobrudziła, pomogę ci. Julcia używa swojej niesamowitej tiary, by pomalować strój Bartka. Przyklej magnesy do kredek i przymocuj kredki do metalowej opaski na włosy. Ułóż je na przemian długimi i krótkimi kredkami. Cześć, Andrzeju i Rozalko! Julcia, Bartek, wyglądacie bosko! Kredkowa tiara była świetnym pomysłem. Rozalko, masz uroczy strój, ale brakuje mu czegoś ekstra. Bartuś, daj mi naszą specjalną szczotkę. Usuń włosie ze starej szczotki do włosów. Przytnij kilka kredek i przyklej je w miejscach po włoskach. Julcia czesze włosy Rozalki kredkową szczotką, a na jej białych włosach pojawiły się kolorowe pasemka. Ojej, tak dużo lepiej, wyglądasz zjawiskowo i kolorowo. Dzięki, Julciu, to pa, do zobaczenia. A, Julcia może zatrzymać swoje kredki, wolę naturalne piękno. Podobały ci się nasze sztuczki i żarty z kredkami Crayola? Napisz w komentarzu, który najbardziej. Kredkowe jajko, lody czy jadalna kredkowa czekolada? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych fajnych pomysłów od Troom Troom.